Jestem. Za mną e, wieża, za moimi plecami taki oto widok. Może znasz to miejsce, a jeśli nie, to za chwilę powiem, gdzie jestem. To, na co zwrócić uwagę można właśnie w tym miejscu, to to, że tu jest bardzo dużo ludzi. Może nie aż tak dużo, jak w okresie letnim, w czasie wakacji, kiedy mnóstwo turystów przyjeżdża właśnie tutaj, do rekreacyjnego miejsca na mapie Polski, właśnie do Sopotu. No właśnie tutaj dzisiaj jestem w Sopocie i dzisiaj jest sobota, jedenastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku i dzisiaj to jest dwa tysiące szesnasty dzień, od kiedy myśli przytulne pojawiają się w przestrzeni przytulnego domku. Mam nadzieję, że dobrze, dobrze mnie słychać, bo tu ptaki, bo ludzie rozmawiają, bo fontanna gdzieś szeleści, a właśnie dzisiaj w myślach przytulnych, które pojawiają się krótko, trzy cztery minuty po to, żeby zatrzymać nas w codzienności i dać jakąś myśl do refleksji. I właśnie dzisiaj taka myśl w kontekście tego, że ludzie chodzą, przychodzą, pojawiają się, zatrzymują, rozmawiają albo i nie, przychodzą obojętnie. I dzisiaj chciałabym powiedzieć takie słowa Very Simon, która powiedziała coś takiego. Tylko wtedy, gdy idę własną drogą, spotykam właściwych ludzi i przydarzają mi się dopiero dobre rzeczy. I tak sobie myślę, że, mm, że każdy z nas ma tą swoją drogę, tą swoją drogę, którą kroczy od narodzin po, po aż odejście. I właśnie kiedy mamy na własnej drodze właściwych ludzi, właściwie to nie, kiedy idę własną drogą, to dopiero spotykam właściwych ludzi. Te słowa są takie ważne, bo kiedy odkryjemy swoje ja, swoje potrzeby i właśnie to, co nam w duszy gra, to wtedy spotykać możemy właściwych ludzi, którzy nagle się pojawiają na naszej drodze i się okazuje, że otwierają się kolejne drzwi, kolejne bramy do tego, żeby móc razem coś zrobić albo i nie, albo my mamy szansę na to, żeby iść w rozwoju. I właśnie kiedy idę własną drogą, kiedy czuję to, co robię, kiedy jestem autentyczną osobą ze swoimi potrzebami, kiedy myślę też jakby o sobie i zaspokajam swoje potrzeby, to właśnie wtedy też przydarzają się dobre rzeczy. I właśnie takiego nastawienia do siebie, że takiej miłości, akceptacji, tego, czego każdy z nas potrzebuje chyba najbardziej, to właśnie tego, tego nam życzę.
Żebyśmy szli własną drogą, właściwą drogą, własną drogą, bo wtedy spotkamy ludzi, takich, którzy pasują do naszej drogi, do naszej energii, czy jakkolwiek to nazywać. I wtedy też pojawiają się dobre rzeczy. Ja jeszcze pokażę, jak tutaj Sopot wygląda wieczorową porą, w sobotni, oj, przepraszam, w sobotni wieczór. Jest urokliwie. Także może właśnie tutaj są tacy ludzie, którzy idą własną drogą i spotykają właściwych ludzi. Może ty też tak masz? Z całego serca cię przytulam, pozdrawiam i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnych myślach przytulnych. Trochę dzielę się w tych myślach przytulnych refleksją i zatrzymaniem się nad tym, co jest ważne. A dzisiaj Vera Simon powiedziała, że jeśli idę swoją drogą, to spotykam właściwych ludzi i przydarzają się dobre rzeczy. Wszystkiego cudownego i wszystkiego dobrego Ci życzę. Do zobaczenia w myślach przytulnych.